W głuszy lasu, gdzie dźwięk liści wiatrem poruszanych i śpiew ptaków tworzył naturalną symfonię, doświadczony myśliwy cicho kroczył. Jego ciężkie buty lekko zapadały się w wilgotnej ziemi, a jego czujne oczy przemierzały krajobraz w poszukiwaniu śladów dzikiej przyrody. Był to solidny mężczyzna, którego twarz zdobiły znaki czasu i licznych przygód, jakie przeżył. Las był jego drugim domem, miejscem, gdzie czuł się w zgodzie i pokoju z naturą. Pewnego ranka, podążając ścieżką rzadko uczęszczaną, usłyszał inny dźwięk, stłumiony jęk dochodzący z pobliskiego miejsca. Jego serce zabiło szybciej. To był dźwięk zwierzęcia w opałach. Ostrożnymi krokami zbliżył się do źródła dźwięku. Za gęstym krzakiem ujrzał coś, czego się nie spodziewał. Wilka potężnego i majestatycznego, ale wyraźnie rannego. Zwierzę próbowało wstać, ale jedna z jego tylnych łap była widocznie zraniona. Myśliwy zastygł na chwilę, obserwując stworzenie. Wiedział, że wilki są groźnymi drapieżnikami, ale również zdawał sobie sprawę, że są zagrożone ze względu na inwazję ludzką na ich siedliska. Pomimo swojego zawodu darzył głębokim szacunkiem te zwierzęta. W oczach wilka tkwiła pewna szlachetność, nawet w jego cierpieniu. Myśliwy poczuł mieszankę litości i podziwu, analizując sytuację. Wilk natomiast zauważył obecność człowieka i jego oczy zabłysły strachem i nieufnością. Napięcie w powietrzu było namacalne. Myśliwy z karabinem na ramieniu wiedział, że ma władzę, by skrócić cierpienia wilka w jednej chwili, ale wahał się. Coś w nim powstrzymywało go przed pochopną decyzją. Zastanawiał się, co mogło się stać z tym wilkiem, jak znalazł się w tej sytuacji. Być może walczył z innym zwierzęciem lub wpadł w pułapkę. Myśli myśliwego pracowały na wysokich obrotach, próbując zdecydować, co robić dalej. Poczuł dziwną więź z tym zwierzęciem, połączenie, którego nie potrafił wytłumaczyć. Poranna, chłodna bryza łagodnie muskała jego twarz, gdy obserwował wilka walczącego z bólem. Każdy ruch zwierzęcia był walką z słabością, przejawem czystej woli życia. Myśliwy z ciśnieniem w sercu wiedział, że stoi w obliczu kluczowego momentu. Musiał działać, ale jak? To pytanie unosiło się w jego umyśle, gdy nadal przyglądał się wilkowi, próbując odnaleźć odpowiedź w przenikliwym spojrzeniu dzikiego stworzenia. I właśnie w tym momencie, pośród ciszy lasu i desperackiej walki wilka, coś głębokiego zaczęło się zmieniać w myśli myśliwego. Myśliwy głęboko odetchnął i postanowił zbliżyć się do wilka ostrożnie. Wiedział, że nagły ruch może jeszcze bardziej przestraszyć rannego już zwierzęcia, które znajdowało się w bardzo wrażliwej sytuacji. Każdy jego krok był przemyślany, ruchy płynne, prawie bezgłośne. Kiedy wreszcie zbliżył się na tyle, by dostrzec rozmiar ran, jego serce zacisnęło się jeszcze mocniej.
Tylna łapa wilka była pokrwawiona, z głęboką raną świadczącą o zaciętej walce. Myśliwy zauważył ślady zębów i pazurów, co sugerowało, że wilk musiał stawić czoła innemu drapieżnikowi. To była walka o przetrwanie, a wilk, pomimo swojej zaciekłości i determinacji, wyszedł z niej jako przegrany. Ból w oczach stworzenia był widoczny, ale było tam coś jeszcze. Wewnętrzna siła, żarliwe pragnienie życia, które rezonowało głęboko w myśliwym. Wiedział, że jeśli nie podejmie działań, wilk nie przetrwa długo. Las, choć piękny, był bezlitosny dla tych, którzy nie mogli się bronić. Myśliwy powoli ukląkł, nie spuszczając wzroku z wilka, starał się przekazać poczucie spokoju i bezpieczeństwa. Ostrożnie wyciągnął rękę, aby sprawdzić, czy zwierzę pozwoli mu się zbliżyć. Wilk zagrzmiał cicho, dając jasny sygnał ostrzegawczy, ale nie cofnął się. Być może w jakiś sposób zrozumiał, że myśliwy nie miał zamiaru mu zrobić krzywdy. Mężczyzna wziął swój plecak i zaczął szukać czegoś, co mogłoby pomóc. Zawsze nosił przy sobie zestaw pierwszej pomocy, co było niezbędne w głębi lasu. Znalazł butelkę wody i kilka opatrunków. Ostrożnie wylał wodę na ranę wilka, oczyszczając ją z krwi i brudu. Wilk wył na ból, ale nie zaatakował. W jego oczach było przyjęcie cierpliwe, jakby zdawał sobie sprawę, że ta pomoc jest jego jedyną szansą. Pracując nad raną wilka, myśliwy nie mógł nie myśleć o tym, jak los doprowadził go do tego momentu. Wyruszył na polowanie, a teraz starał się ratować życie zwierzęcia, które normalnie byłoby jego zdobyczą. To była głęboka ironia, zwrot akcji, którego nigdy nie mógł przewidzieć. Kiedy opatrunki owijały ranioną łapę, myśliwy poczuł coraz większe więzi z wilkiem. Wiedział, że robi dobrze, nawet jeśli to wyzwaniało wszystko, co dotąd znał o swojej roli w naturze. Myśliwy spojrzał wilkowi głęboko w oczy jeszcze raz, czując głęboki szacunek i nowe zrozumienie dzikiej przyrody. Nie wiedział, co przyszłość przyniesie temu wilkowi, ale był zdeterminowany dać mu szansę do walki. Wśród ciszy lasu, z promieniami słońca przenikającymi przez korony drzew, niespodziewana i niezniszczalna więź zaczynała się kształtować. Myśliwy ukończył opatrywanie rany wilka, ale wiedział, że jego misja jest daleka od zakończenia się. Zwierzę było wyczerpane i bezbronne, niezdolne do obrony czy poszukiwania pożywienia. Myśliwy usiadł obok wilka, czując ciężar odpowiedzialności na swoich barkach. Musiał podjąć trudną decyzję – zostawić wilka samemu sobie, co prawdopodobnie oznaczałoby jego śmierć, czy też zabrać zwierzę ze sobą, przyjmując związane z tym ryzyka i wyzwania. Oczy wilka, teraz nieco spokojniejsze, spotkały się z oczami myśliwego. Był tam cichy apel o pomoc, którego człowiek nie mógł ignorować.
Wiedział, że ta decyzja może zmienić jego życie w sposób, którego jeszcze w pełni nie rozumiał. Ale coś w nim, może cicha głos współczucia, który zawsze tam był, zachęcał go do działania. Myśliwy zrobił ostrożny gest, wyciągając rękę w kierunku wilka. Zwierzę przez chwilę wahało się, ale w końcu pozwoliło myśliwemu się zbliżyć. Delikatnie zaczął podnosić wilka, ustawiając go bezpiecznie w swoich ramionach. Waga zwierzęcia była znacząca, ale myśliwy dzięki swojej sile i determinacji zdołał je unieść. Poczuł szybkie bicie serca wilka, mieszankę strachu i nadziei. Podczas gdy szedł przez las, trzymając wilka w ramionach, myśliwy zastanawiał się nad dziwnością sytuacji. Wyruszył na polowanie, a teraz ratował rannego wilka. Drzewa powoli mijały, a każdy krok, który stawiał, wydawał się echem odnowionego zobowiązania wobec życia i natury. Wiedział, że wielu jego kolegów myśliwych nie zrozumiałoby jego decyzji, a on sam wciąż walczył, by ją w pełni zrozumieć. Ale uczucie, że robi właściwą rzecz, było niezaprzeczalne. Powrót do wioski był długi i trudny. Myśliwy czuł, jak zmęczenie ogarnia jego ciało, ale nie pozwalał, by to go zatrzymało. Wiedział, że musi znaleźć bezpieczne miejsce, gdzie wilk mógłby się zregenerować. Kiedy wreszcie ujrzał swoją chatę w oddali, ogarnęło go uczucie ulgi. Udało mu się, pomimo wszystkich przeciwności, doprowadzić wilka do miejsca, gdzie mógłby otrzymać potrzebną pomoc. Wchodząc do chaty, myśliwy przygotował wygodne miejsce dla wilka. Delikatnie położył zwierzę na miękkim kocu i zaczął przygotowywać więcej wody i jedzenia. Podczas gdy opiekował się wilkiem, poczuł wewnętrzny spokój, którego od dawna nie doświadczał. Wilk, choć nadal ranny i słaby, zdawał się rozumieć, że jest bezpieczny. Jego oczy, wcześniej pełne strachu, teraz odzwierciedlały wdzięczność. Myśliwy wiedział, że powrót wilka do pełni sił będzie długi i będzie musiał poświęcić czas i wysiłek, aby zapewnić zwierzęciu pełne zdrowie. Ale w tym momencie to nie miało dla niego znaczenia. Więź, którą udało mu się nawiązać z wilkiem, zmieniła go w sposób, którego dopiero zaczynał zrozumieć. Usiadł obok wilka, delikatnie głaszcząc jego głowę i obiecał sobie, że zrobi wszystko, co w jego mocy, aby pomóc tej majestatycznej istocie wyzdrowieć i w końcu wrócić do wolności lasu. Przez dni płynęły powoli, a myśliwy poświęcał każdą chwilę opiece nad wilkiem. Codzienna rutyna obejmowała oczyszczanie rany, karmienie zwierzęcia i zapewnienie mu komfortu.
Myśliwy zauważał, że stopniowo wilk odzyskiwał siły. Na początku zwierzę było ostrożne i zdystansowane, ale stopniowo wzrastało zaufanie między nimi. Były momenty, kiedy wilk, mimo swej słabości, próbował wstać i przechadzać się po chacie, demonstrując godną podziwu determinację. Było to w spokojny poranek, gdy nastąpił nieoczekiwany zwrot akcji. Myśliwy wyszedł po więcej drewna, pozostawiając drzwi chaty uchylone, aby przepuszczać świeże powietrze. Po powrocie zastał chałupę w całkowitym chaosie. Wilka nie było tam, gdzie go zostawił, a były ślady walki. Meble były przewrócone, a koc, na którym leżał wilk, był porwany i zalany krwią. Serce myśliwego zabiło mocniej. Podążył za śladami zniszczenia do tyłu chaty i zatrzymał się, zamarznięty widokiem, który się przed nim rozwijał. Wilk walczył zaciekle z nieoczekiwanym intruzem, niedźwiedziem, który najechał na ich terytorium. Niedźwiedź, ogromny i groźny, ryczał z furii, podczas gdy wilk, chociaż jeszcze osłabiony, stawał między myśliwym a niebezpieczeństwem. Był to obraz czystej odwagi i instynktu obronnego, który pozostawił myśliwego bez słów. Myśliwy wiedział, że musi działać szybko. Wbiegł do chaty i chwycił swój karabin, ale gdy wrócił, zdał sobie sprawę, że sytuacja się zmienia. Niedźwiedź, wyczując niezachwianą determinację wilka, zawahał się. Wilk, stojący pewnie i patrzący groźnie, nie cofał się. W tej scenie było coś niemal nadprzyrodzonego, głębokie połączenie między człowiekiem a zwierzęciem, milczące porozumienie, że chronią się nawzajem. Z karabinem w ręku myśliwy celnie wycelował, nie chcąc zranić wilka. Oddał strzał w powietrze ogłuszający dźwięk, który rozbrzmiał przez las i zmusił niedźwiedzia do odwrotu. Zwierzę, zdając sobie sprawę, że jest w mniejszości, w końcu się obróciło i uciekło do gęstego lasu. Myśliwy pobiegł do wilka, który był zadyszany, ale niesamowicie wciąż na nogach. Bitwa się skończyła, ale skutki tego starcia były głębokie. Myśliwy uklęknął obok wilka, szybko go badając, czy nie ma nowych ran. Ku jego zdziwieniu i uldze wilk wyglądał na nietkniętego pomimo zaciętej walki. Spojrzał w oczy wilka i poczuł falę emocji. W tym zwierzęciu była lojalność i odwaga, które przekraczały wszystko, co dotąd widział. Wilk ryzykował życie, aby chronić myśliwego, gest wdzięczności i głębokiej więzi, której człowiek nigdy nie zapomni. Gdy wilk kładł się, wyczerpany, ale zwycięski, myśliwy poczuł, jak łzy spływają mu po twarzy. Ten moment był punktem zwrotnym nie tylko w rekonwalescencji wilka, ale także w życiu myśliwego. Zrozumiał, że współczucie i odwaga mają moc zmieniania losów każdego istnienia, czy to ludzkiego, czy zwierzęcego. I w tym właśnie momencie, w świeżo odnowionej ciszy lasu, narodziła się nowa droga szacunku i przyjaźni między nimi.
Nastała noc nad lasem, przynosząc ze sobą płaszcz spokoju. Myśliwy usiadł obok wilka, patrząc na gwieździste niebo przez okno chaty. Pomimo zewnętrznego spokoju, w jego wnętrzu rozpętała się burza emocji i myśli, które nie pozwalały mu odsunąć się od konfliktu wewnętrznego. Od czasu, gdy zaczął polować, człowiek zawsze widział zwierzęta jako cel, istoty do odstrzału dla swojego przeżycia i utrzymania. Ale wilk swoją odwagą i lojalnością kwestionował te wszystkie przekonania. Myśliwy rozważał swoje dotychczasowe działania, zastanawiając się, czy naprawdę rozumiał naturę istot, które ścigał. Wilk nie był tylko dzikim drapieżnikiem, był strażnikiem, obrońcą, który okazał więcej współczucia i odwagi niż wielu ludzi. Podczas gdy głaskał głowę zasypiającego wilka, myśliwy przypomniał sobie opowieści, które słyszał jako dziecko, o mądrości starożytnych, którzy żyli w harmonii z naturą. W tych opowieściach tkwiła głęboka nauka o traktowaniu wszystkich istot z szacunkiem i empatią. Jednak dorastając i stając się myśliwym, oddalił się od tych nauk. Teraz, siedząc obok wilka, który ryzykował życie dla niego, te starożytne lekcje powracały z zaskakującą jasnością. Myśliwy zastanawiał się, jak mógłby kontynuować swoje życie w ten sam sposób po tej przekształcającej się przez życie doświadczenia. Spojrzał na swoje ręce, ręce, które odbierały życie, i zastanawiał się, jak mógłby je wykorzystać do czegoś bardziej znaczącego, co mogłoby uczcić odwagę i poświęcenie wilka. Wiedział, że nie mógł zmienić przeszłości, ale przyszłość była pełna możliwości. I w tej przyszłości chciał być kimś, kto buduje, chroni, kto pokazuje tę samą lojalność i współczucie, które wilk okazał mu. Gdy pierwsze promienie słońca zaczęły oświetlać horyzont, myśliwy podjął decyzję, która zmieniła bieg jego życia. Nie chciał już być tylko myśliwym. Pragnął być strażnikiem lasu, kimś, kto ochrania wszystkich jego mieszkańców, zarówno wielkich, jak i małych. Zobowiązał się dowiedzieć więcej o zwierzętach, które dzieliły z nim ten świat, zrozumieć ich potrzeby i walczyć o ochronę ich środowiska naturalnego. Myśliwy podniósł się, czując nową energię w swoim ciele. Wiedział, że przed nim jest pełen wyzwań szlak, ale również pełen możliwości odniesienia sukcesu i dokonania zmian. Spojrzał na wilka, który teraz był obudzony, i patrzył na niego swoimi mądrymi oczami. Było tam wzajemne zrozumienie, ciche przyrzeczenie, że obaj będą kontynuować swoją podróż razem, chroniąc siebie nawzajem i ziemię, którą nazywali domem. Z wilkiem u swego boku myśliwy opuścił chatę, gotów stawić czoło nowemu dniu i nowemu życiu, które sobie wybrał. Las ze wszystkimi swoimi tajemnicami i cudami czekał na niego, a on był zdeterminowany, by być agentem zmian, prowadzonym przez niezdobytą duchowość wilka, którego kiedyś uratował.
Nadeszły dni przekształcające się w tygodnie, a więź między myśliwym a wilkiem wzmacniała się w sposób niemal magiczny. Powrót wilka do zdrowia postępował powoli, lecz pewnie, a obecność zwierzęcia w chatce wnosiła nową dynamikę do życia myśliwego. Zaczął on patrzeć na świat oczami wilka, ucząc się obserwować każdy detal lasu, szanować każdy dźwięk i rozumieć subtelne znaki natury. Pewnego ranka, gdy myśliwy przygotowywał śniadanie, zauważył, że wilk wstawał z łatwością. Rana prawie całkowicie zagoiła się, a wilk poruszał się z zwinnością, która odzwierciedlała jego poprawę. Myśliwy uśmiechnął się, czując dumę niemal ojcowską z postępów zwierzęcia. Wiedział, że dzień, w którym wilk będzie gotowy do powrotu do natury, zbliża się i mimo że w sercu czuł smutek, czuł także głęboką radość z faktu, że odegrał rolę w jego powrocie do zdrowia. Zdecydowany uczcić ten nowy etap, myśliwy postanowił zabrać wilka na spacer po lesie, symboliczną podróż, która miała oznaczać początek powrotu wilka do jego naturalnego środowiska. Podczas gdy szli obok siebie, myśliwy poczuł wewnętrzny spokój, którego od dawna nie doświadczał. Las wydawał się bardziej żywy niż kiedykolwiek wcześniej, z śpiewem ptaków i szelestem liści tworzącym spokojną melodię. Podczas spaceru myśliwy zastanawiał się, jak wilk zmienił jego życie. Przypomniał sobie moment, kiedy pierwszy raz spotkał zwierzę, zranione i bezbronne, i jak to nieoczekiwane spotkanie obudziło w nim współczucie, którego nie wiedział, że posiada. Myślał o wszystkich lekcjach, jakie nauczył go wilk, o odporności, odwadze i przede wszystkim o znaczeniu okazywania dobroci i empatii, nawet w trudnych sytuacjach. Kiedy dotarli do nasłonecznionej polany, myśliwy i wilk zatrzymali się, by odpocząć. Myśliwy usiadł na powalonym pniu, obserwując, jak wilk bada otoczenie z ciekawością. Wiedział, że zbliża się czas, kiedy będzie musiał puścić wilka wolno, ale na razie chciał tylko cieszyć się towarzystwem zwierzęcia. Podczas gdy wilk wąchał powietrze i eksplorował każdy zakątek polany. Myśliwy poczuł głębokie połączenie z naturą, poczucie harmonii z otaczającym go światem. Wilk, wyczuwając spokojną obecność myśliwego, zbliżył się do niego i położył się u jego stóp, patrząc na niego oczami pełnymi mądrości i wdzięczności. Myśliwy delikatnie głaskał głowę wilka, czując wzajemną wdzięczność. Stali się strażnikami dla siebie nawzajem, chroniąc i opiekując się, tworząc więź, która przekraczała różnice między człowiekiem a zwierzęciem.
W tym momencie spokoju myśliwy obiecał sobie, że będzie kontynuował życie z duchem współczucia i odwagi, które wilk mu pokazał. Zobowiązał się do ochrony lasu i wszystkich jego mieszkańców, do bycia siłą dobra w świecie często bezlitosnym. A gdy słońce zaczęło zachodzić, rzucając długie cienie na polanę, myśliwy wiedział, że ta podróż obok wilka dopiero się zaczęła i że razem stworzą dziedzictwo współczucia i solidarności. Myśliwy obudził się przed świtem, czując w sobie nową energię. Wilk, już przyzwyczajony do codziennej rutyny człowieka, wstał obok niego gotowy na kolejny dzień. W powietrzu unosiło się coś specjalnego, przeczucie nadchodzącej zmiany. Myśliwy wiedział, że nadszedł czas, by wrócić wilka do lasu, jego prawdziwego domu. Przygotował prosty posiłek i podzielił się nim z wilkiem, ciesząc się każdą chwilą towarzystwa zwierzęcia, które stało się tak bliskim przyjacielem. Wychodząc z chaty, myśliwy i wilk szli bok po boku ścieżką prowadzącą w głąb lasu. Podróż była cicha, ale pełna znaczenia. Myśliwy czuł mieszankę emocji, dumę, smutek i głęboki szacunek dla istoty, którą pomógł uratować. W miarę jak posuwali się naprzód, rozważał przekształcenia swoich dotychczasowych przekonań, nawiedzonych doświadczeniami, które przeżył z wilkiem. Nie był już tym samym człowiekiem, który znalazł rannego zwierzęcia tygodnie temu. On się zmienił, tak samo jak wilk. Dotarli do rzeki, której krystaliczne wody odbijały delikatne poranne światło. Myśliwy zrobił pauzę, obserwując, jak wilk pije świeżą wodę. Przypomniał sobie wszystkie swoje polowania na brzegach tej samej rzeki, ale teraz to miejsce wydawało się inne. Widział piękno i żywotność natury nowymi oczami, które nauczyły się widzieć poza prostą przeżycie. Myśliwy zrozumiał, że prawdziwa siła tkwi nie tylko w zdolności do panowania, ale także w umiejętności opieki i ochrony. Podczas gdy kontynuowali swoją podróż, myśliwy zaczął rozmawiać z wilkiem, jakby czuł potrzebę wyrażenia swoich myśli. Opowiadał historię ze swojego dzieciństwa, jak zawsze czuł więź z naturą, ale jak życie prowadziło go ścieżkami, które często odchodziły od tej harmonii. Mówił o współczuciu, które wilk w nim obudził, współczuciu, które chciałby rozciągnąć na wszystkie istoty żywe. Wilk, jakby rozumiejąc każde słowo, słuchał uważnie, od czasu do czasu rzucając na myśliwego spojrzenie zrozumienia. Dotarli do dużej polany otoczonej majestatycznymi drzewami.
Myśliwy wiedział, że to odpowiednie miejsce, aby się pożegnać. Uklęknął obok wilka, delikatnie głaszcząc mu głowę po raz ostatni. W jego oczach było głębokie smutku, ale także spokojne przyjęcie. Wiedział, że wilk musi wrócić do swojego świata, ale połączenie, jakie uformowali, nigdy nie zostanie przerwane. Myśliwy zdjął z szyi mały amulet, symbol ochrony, który nosił od młodości, i założył go na szyję wilka. Z ostatnim spojrzeniem myśliwy podniósł się, czując ciężar chwili. Wilk zrobił kilka kroków w kierunku lasu, zatrzymując się, aby jeszcze raz spojrzeć wstecz. Było tam wzajemne porozumienie, cicha obietnica, że obaj będą pamiętać tę podróż na zawsze. I potem, z wdziękiem i zwinnością stworzenia, które należy do natury, wilk zniknął między drzewami, znów wolny. Myśliwy stał nieruchomo, patrząc na miejsce, gdzie wilk zniknął. Czuł mieszankę smutku i spełnienia, wiedząc, że zrobił właściwą rzecz. Z lekkim sercem i czystym umysłem zaczął wracać do chaty. Las, ze wszystkimi jego pięknami i wyzwaniami, wydawał się bardziej żywy niż kiedykolwiek, a myśliwy, teraz odmieniony przez swoje doświadczenie, był gotowy na życie prowadzone z współczuciem, budując silniejsze więzi ze światem wokół siebie. Dni minęły od momentu, kiedy wilk wrócił do lasu, ale obecność zwierzęcia wciąż była obecna w każdym zakątku chaty i w umyśle myśliwego. Powrócił do swoich rutyn, ale teraz z odnowionym celem i sercem pełnym nowych lekcji. Życie myśliwego zmieniło się w sposób, o jakim nigdy nie marzył, i czuł głęboką wdzięczność za wszystko, czego nauczył go wilk. Pewnego popołudnia, gdy siedział na werandzie swojej chaty, coś przyciągnęło jego uwagę. Na krawędzi lasu, gdzie cienie drzew spotykały się z promieniami słońca, dostrzegł znajomą sylwetkę. Wilk tam był, obserwując go z daleka. Serce myśliwego biło szybciej, widząc swojego przyjaciela z powrotem, choć na chwilę. Wilk wyglądał na zdrowego i silnego, dowód jego pełnego powrotu do zdrowia i odnowionego życia w naturze. Wilk nie zbliżył się więcej, ale ich spojrzenia się spotkały. Był to wzrok rozpoznania, wdzięczności i przyjaźni, która przechodziła słowa. Myśliwy powoli podniósł się, krocząc ku krawędzi werandy, i stał tam, patrząc na wilka z cichym uśmiechem. Wiedział, że to spotkanie było znakiem, przypomnieniem, że więzy, które tworzymy z innymi istotami, są silne i trwałe. Wilk po chwilowej chwili odwrócił się i ponownie zniknął w lesie. Myśliwy poczuł głęboki spokój i poczucie spełnienia. Teraz rozumiał, że jego misja była bardziej niż tylko przeżycie. Miała chronić, szanować i współistnieć harmonijnie z naturą. Las nie był tylko miejscem do polowania, ale domem dzielonym przez wszystkie istoty w nim żyjące.
Zainspirowany tą nową świadomością, myśliwy zaczął planować sposoby wspierania ochrony lasu i jego mieszkańców. Zdecydował, że będzie uczyć innych myśliwych o znaczeniu współczucia i szacunku dla dzikiej przyrody. Chciał dzielić się swoją historią, historią wilka, który zmienił jego życie, i pokazać, że dbając o naturę, dbamy również o siebie. Myśliwy zaczął organizować spotkania z lokalną społecznością, dzieląc się swoimi doświadczeniami i promując zrównoważone praktyki łowieckie i ochronę środowiska. Wykorzystywał swoją wiedzę i umiejętności do ochrony lasu, pomagając tworzyć strefy schronienia dla zwierząt i sadząc drzewa, aby przywrócić zniszczone tereny leśne. Każdy jego krok był hołdem dla wilka i lekcji współczucia, którą nauczył się od niego. Stopniowo las zaczął jeszcze bardziej zakwitać, z nowymi znakami życia pojawiającymi się wszędzie. Myśliwy czuł się częścią czegoś większego, strażnikiem dziedzictwa empatii i troski. Wiedział, że jego podróż dopiero się zaczęła i że wiele jeszcze przed nim, aby chronić to cenne środowisko. I tak myśliwy żył resztę swoich dni w pokoju, otoczony pięknem i równowagą lasu, którego tak bardzo kochał. Nigdy nie zapomniał wilka i niezwykłej lekcji życia, jaką to spotkanie mu dało. Historia myśliwego i wilka stała się legendą w społeczności, opowieścią o współczuciu, odwadze i przemianie, która nadal inspiruje przyszłe pokolenia. Patrząc na horyzont, gdzie słońce zachodziło nad lasem, myśliwy czuł głęboką wdzięczność za wszystko, co przeżył. Wiedział, że prawdziwa wartość jego istnienia tkwi w każdym akcie dobroci i w każdym momencie połączenia z naturalnym światem. I tak pozostał symbolem tego, że z współczuciem i odwagą możemy stworzyć bardziej empatyczny i solidarny świat dla wszystkich istot żywych.